Szukasz miejsca, gdzie każdy dzień zaczyna się od słońca, a kończy relaksem, gdzie komfort spotyka się z funkcjonalnością, a miasto jest na wyciągnięcie ręki. Zobacz to wyjątkowe trzypokojowe mieszkanie w Zalasewie koło Poznania. Wyobraź sobie poranną kawę na dużym słonecznym balkonie, gdzie możesz cieszyć się intymnością i spokojem, a noce prześpisz je w ogromnej sypialni z dala od zgiełku. Mieszkanie jest do wprowadzenia od zaraz. Zapomnij o remoncie. Tu wszystko czeka na ciebie. Dla twojej wygody duża komórka lokatorska. Jedyna na całą klatkę i to na poziomie zero. Na parterze, także wchodzisz i od razu możesz odstawić wózek czy rower do komórki lokatorskiej. Zalasewo to idealna lokalizacja. Szybki dojazd do Poznania i Swarzędza, pełna infrastruktura w okolicy, Lidl, paczkomat, przedszkole, szkoły, wszystko, czego potrzebujesz, ty i twoje pociechy. To mieszkanie to nie tylko wnętrza, to styl życia. To już jest nieaktualne. Właśnie je sprzedałem. Także jak chcesz, to tobie też również mogę pomóc sprzedać.